Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tymonix i dzisiaj będziemy grali w Doors i pokażę wam wszystkie nowe zmiany, które dodali w tym update'cie. Doors The Content Update. No ale zanim zacznę, zostawcie lajka i suba, proszę, dobijmy ze 400 czy nawet 500, z góry wam dziękuję. No i lecimy do odcinka. No i zaczynamy od hotelu oczywiście, ja sobie wezmę admin panel, żeby łatwiej to pokazać i lecimy. No i pierwsza zmiana to oczywiście biblioteczki. Tu biblioteczki są zupdate'owane, dali pajęczyny, dali rozwalone książki, układane i takie czaszki na przykład możecie spotkać. Macie tu jeszcze takie inne biblioteczki, to one takie były, tylko zmienili, co w środku się tych znajduje. No ale w tym pokoju to więcej nic nie dodali na razie. A i jeszcze dodali oddzielne te takie carpets, jak to się nazywa. Dodali dywany oddzielne, które one są teraz oddzielone. Wcześniej były takie proste. No tu macie image ten. Dobra, to kolejny. Floor 1 to się więcej nie zmieniło, ale macie jeszcze nowe efekty, które tu chyba nie pokażę, bo nie wiem. Ale widać tu po lewej stronie na dole jest taki nowy efekt. Że masz tarczę chyba taką. Nawet fajny. No i jeszcze zaraz, no i kolejny jeszcze, no potwory będą. A no i jeszcze jak tu są takie okna, czasami może tak zamrugać i czasami może się pojawić potwór o nazwie Sally albo Window, jak wolicie. No on się tu pojawia i on ci musi dać mu item albo wkrucyfiksować go. No to jest takie jak... Macie tu zdjęcie. No takie jak dziewczynka coś wygląda, nie wiem, tak mi się wydaje. Ale nie spodziewałem się, że tak zdradzą jej prawdziwy wygląd. No dobra. Macie tu na przykład nowe pokoje, jakby one są inaczej zrobione. W ogóle nowe obrazy też są. No widzicie, nawet fajnie to się prezentuje. A i wygląd oczu się zmienił, mają tu takie większe te, o, plastiki. Tu macie jeszcze kolejne zmienione pokoje, one nawet fajnie, fajnie wyglądają, serio mówię. O, latarka. Tu macie kolejny przykład. A i teraz najważniejsze, patrzcie. To się bardzo dużo, fajnie to wygląda, jak to jest tego dużo. No i tu się za bardzo nie zmieniło w tym pokoju, może... Dobra, o tu jeszcze świeca jest. No i najbardziej zmienione to, uwaga, figura. Patrzcie, jaka teraz duży pokój figur jest. To wam zaprezentuję. Tu macie okna, biblioteczki. Macie tutaj stolik taki. I teraz pokażę wam, jak wyglądają książki. Książki teraz są jednakowe.
Takie guiding lightowe. No i tu macie te okna, tak. Okna jest. Wie, tu fajnie to wygląda. Tu macie rozwalone, to bardzo zmienione jest. Tu rozwalone. Tu nie ma w ogóle tych, dziwne. To jest jakby ten wygląd fajny. Może nie dla Wojtowniksa, ale dla mnie fajny. Chociaż stary mógłby być, ale zmienili to po 2 latach. Tu na górze nie da się wejść, ale to takie te są. Nie wiem po co to komu. Może na widoki, chociaż to rozwalone jest. Macie tu to podobne wszystko. No to jest wszystko podobne. Po jednej i po drugiej stronie. Tu macie te mięso, czy jak to nazwać, figury. To są jakby muchy, ale dziwne to muchy, jeżeli to są w ogóle muchy. No i kolejna rzecz. I teraz fajne. Patrzcie. Tu macie tu takie rozwalone. Znaczy, patrzcie, macie tu rozwalone te. Macie tutaj światełka, macie tu... No i zgadnijcie, co to jest. Sklep Jeffa, bo on zawsze dodaje chyba Z tego. Ale to już wiadomo poznać, bo chociaż on jest teraz dalej, on jest w losowym pokoju. 56 i mamy sklep Jeffa. To się za bardzo nie zmieniło, chociaż dali tu chyba inny napis, tu coś rozwalonego. Światełka dali do sklepu Jeffa. W końcu jakiś fajny jest ten sklep. No dali, znaczy farby mówiłem już. I tu się za bardzo nie zmieniło. Dalej ma tego pieniążka. No dobra. To w Roomsach się nic nie zmieniło, zaraz wam pokażę czemu. To nie trzeba było nawet niczego dodawać. A nie, dodali coś. Uuu. A dodali. Tu zawsze był Serious Light, teraz jest Guiding Light. Nie zauważyłem tego i dodali ten czerwony light, bo Mysterious Light, ale to nie jest potwierdzone. Sam nie umiem tego wymawiać. No. I tu się nic nie zmieniło. Ale coś tego chyba się dojść nie da, dobra. A, i nowe piwnice, tylko czekajcie, sobie ustawię światło. Nie wiem, czy to działa, ale pokażę wam. A jest, dobra, działa. Oświecony cały pokój. Macie tutaj nową <laughs> piwnicę, co ja gadam. To jest trochę NRG. Tak, to jest NRG bardziej. Macie tu się wchodzi pajęczyny, tu dodali jeszcze tutaj wyjście na zewnątrz.
No i najważniejsze, dodali smoothie. Tak to się nazywa, potwierdzone przez twórców. No tak to cringe mnie to wkurza. I tu gdzieś dźwignię znajdziecie, chociaż to jest teraz trudno znaleźć tą dźwignię, jak nie ma światła. Tu macie kolejny przykład. No, tego pokoju lepszego zupgrade'owali. Znaczy nie jest, że upgrade'owali, tylko zrobili tak, że teraz jakby w prawo tak jest, więc to nawet fajnie wygląda. W szpitalu się nic nie zmieniło. Dobra. W szpitalu się nic nie zmieniło, tu tak dalej tak samo. Tu też tak samo. Nic się totalnie nie zmieniło. Ale to nie szkodzi. Nie. A no i macie wygląd tego lobby. Znaczy nie lobby, co ja gadam, jakie lobby? Macie wygląd 99 pokoju. Tak to się prezentuje. Tu są te takie światła. No i tu w środku, chociaż tego się otworzyć normalnie nie da. Macie tutaj takie drzwi i ciekawe, dokąd one prowadzą. No, ej, ja mam taką teorię, może to być w przyszłości droga wyjściowa z Roomsów na przykład. Albo z jakichś nowych substorów. Nie wiem, może dodadzą. Dobra, to teraz pokój 100. Nie. A dobra. Co ten Dread tak szybko? Nie wiem, chyba coraz szybciej jest. Nic tu się nie zmieniło za bardzo. No, nie wiem, czy powrócił, czy on wcześniej nie był, ale mamy tu Bald Creek. Witam. Macie tu rozbite okno. Nie wiem, do czego ono jest. A może do tego. Może ono się tak pojawia i na dole jest też chyba rozbite okno. A tak jest. Czyli to z tego chyba figury do Dread idzie. No i tak to jest to samo.
Tu się idzie na dół. Tak to no i tak to jest, wygląda. O ja, mi wypadło. No dobra. No to jest nawet fajne. No tu jest rift. Tu też się nic nie zmieniło. Tylko te lampy jakieś niebieskie. No tu mamy... Czy to jest trochę rozsunięte, czy mi się tylko wydaje? A, no... Gdzieś są kolejne drzwi, ale to zaraz do tego pójdziemy, no. I tu... Nie, tu nie czeka. Mamy tu Spidermana, witam. Mamy figurę, która tu sobie stoi. Tu windy jeszcze nie ma nawet. Oczy Sika są. Rok temu dopiero je zauważyłem. No, kastenki się nic nie zmieniły. To jest ten pokój, gdzie figura wylatuje i leci do ziemi. My lecimy do tej ziemi. To jest bardzo długie. Raczej tego nie pokażę wam. Bo nie chce mi się tracić czasu. No dobra. No, a dobra, pokażę. Macie tu takie długie, ale całego nie. Ale nie, no nawet fajnie to wygląda. Tylko gdzie te drzwi? Muszę je znaleźć. Ludzie, bo ja... Co to jest? Nie wiem. Coś zepsułem. Dobra. Próbujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Normalnie. No dobra, teraz floor 2. Dobra, teraz patrzcie, co się zmieniło. Czy na razie pokażę wam stare zmiany, chyba nie widzieliście ich. Macie tutaj kota z tyłu windy. Macie tutaj zejście na dół, gdzie do niczego nie prowadzi. Coś takiego. Tylko co to jest? A, dobra, to dotąd prowadzi, dobra. No, dodali teraz skrzynki, gdzie się otwiera lockpickami i jeszcze dodali te takie szafki. Z lockpickami się otwiera. Pewnie widzieli, o, macie tutaj przykład. To są normalne, a te już nie. No skrzynek raczej nie znajdę, ale zobaczę. No tu się w pierwszym pokoju się nic nie zmieniło. Teraz te pokoje są częstsze. Macie tu na przykład nożyce. Czasami to są skrzynki, czasami nie. Na przykład chyba teraz. Teraz nie ma. Macie tutaj nowego Halta, patrzcie. Patrzcie, jaki fajny to wygląda. Przepaść jest tu. Tu trzeba wybrać dobrą stronę.
To jest chyba 3 razy się powtarza, czy 2. Dobra. O, i macie tu skrzynkę na lockpicki, patrzcie. Tak to wygląda, trzeba lockpicki dać. Te pokoje też są częstsze. Tu też możecie spotkać nożyce, jest na nie szansa. No ale mniejsza niż tam, bo tam zawsze znajdziecie wcześniej. No i mamy Gramble. Królowa Gramble się nie zmieniło to. Aha, okej. Jacka mieliśmy, dobra. Dobra, zaraz wam pokażę. Co? A musiałam speedboxować. Ej! Można skrucyfiksować królową Gramble tu. No i doszedł Gramble w końcu. Że sobie power i patrzcie teraz. To jak mamy ten, to patrz. Ja wejdę sobie tu. Teraz radar jest ułatwiony, bo pokazuje, gdzie to jest. Widzicie, to jest A. I od razu, bo od razu to jest to. I zmienili tu, że jak to wytniesz, macie tutaj i nie zrobili tych, i już usunęli te kraty, które były tu gdzieś. O tu. Kraty były takie. No i chyba to tyle jakby z tym. Nie wiem. Bym musiał zobaczyć i mogę dodać na kolejnym odcinku. Rzeczy, które zapomniałem, ale nie no. Raczej wszystko jest. No i no jak zakończysz gram. No i patrz, jeszcze pokażę wam animację Krucyfiksa. To jest normalny Gramble. Kurde, nie chcę się skrucyfiksować. Ej, człowieku. To nie jest człowiek, ale... Dobra. Nie chcę się coś skrucyfiksować, ale... O, kolejny Gramble. Dawaj, teraz muszę ty się skrucyfiksować. Dobra, ale... Możecie sobie na YouTubie zobaczyć, jak wygląda skrucyfiksowanie Gramble, ale nie królowy. Królowy to nie, ale zobaczycie, że tu on poleci na dół. Zapadnie się pod ziemię. I macie tu sklep Jeffa Floor 2. Tu macie jeden taki pokój tu do góry, tu nic nie ma. Ale za to tu macie sklep Jeffa. Wchodzicie na dół, tu nic nie dostaniecie się, ale pójdziecie tu, skręcicie. Macie tutaj budzik darmowy.
Polecam wziąć, jak ktoś lubi trollować figurę. No, macie tutaj jeszcze jeden ogród. I tu kanał do... Nikt nie prowadzi ten kanał. Tu się nic nie zmieniło, oprócz dali tu kwiatki. Got good deals. Jeszcze z błędem, nie wiem, czy gościu do szkoły chodził, ale chyba tylko do pierwszej klasy, nie wiem. Takie to są kolce, ale te kolce się już kończą tu. No dobra, kolejne pokoje. A. Okej, no dobra. A i jakby ktoś nie wiedział, tu jest kran. On był już wcześniej. Nowy pokój. A teraz to już nie. No i kolejny nowy pokój, tu dali takie te szafki, znaczy nie szafki. A i tu jest nowy ogród dodali. 3 do otworzenia. Raz, dwa, trzy. Fajnie, no, fajny ogród nawet. A i zapomniałem dodać, że jest nowy potwór. On nazywa się Louis. On nazywa się Louis i można z nim tradować. Patrzcie, zobaczcie, jaki on jest. Dam mu Starlight Jack. A dobra. Dam mu krucyfiks przypadkowo. Dobra. I on dał mi jakieś itemy, nożyce dodał. Więc powiem wam, warto dać na niego krucyfiks, bo dostanie darmowe itemy. A i teraz pokój Halta jest taki normalny. Patrzcie, ale akurat mam fire jump. I najlepiej otwierać zawsze tą skrzynkę, bo znajdziecie tu fajny item. Dobra, zaraz się zaduszę. Więc to tak wygląda i lecę. No to jest ten sam pokój. No i nadszedł czas na Seeka nowego. I tu macie Gramble już na starcie. Może wyślę moją pierwszą reakcję na coś tak, na tym Seek Chase. Tu się coś popsuło, tekstury. No ale fajnie ten Gramble wygląda. No to lecimy zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ja sobie wezmę większą szybkość. I lecimy. Patrzcie, jak to fajne. Gramble schodzi. No i leci Seek, ale nie no, to jest bardzo fajna animacja. Dobra, tam macie jak ten i tu. I tu będzie Gramble. Można go skrucyfiksować. Seeka też. To samo. O, i teraz zaczyna się. Nie będzie tu skakania. Tu będzie wywalanie krat. Tu jest Gramble.
Można skrufiksować go. Czy się psuje. Są ślepe zaułki, ale raczej się nie wejdziesz w nie. No i zgadnijcie, to jest koniec Seek Chase. Ale nie, no fajne to jest. No dobra, kolejne. No i uwaga. Teraz będzie... Dobra, dziwne. Teraz zgadnijcie, jakie to będą drzwi. No, 200. Macie tu Damsika. I patrzcie, co się zmieniło. Można skrufiksować Damsika. Tu są takie te. To daje chyba obrażenia, jak w to się wchodzi. A można przez to przeskakiwać, to tak. No wygląda. Znaczy, tu się nic nie zmieniło. No oprócz tego i zobaczycie czego jeszcze. Patrzcie. Można go skrufiksować, tylko zaraz wam pokażę jak. Będziemy na speedrunie. Dobra. Teraz kolejny, wam teraz pokażę, jak to zrobić. Wchodzicie sobie tu. Skaczecie sobie o. I chyba wchodzicie w tego gostka. I krufiksucie Damsika. Ale nic nie wychodzi. No to... No raczej tyle. Jeszcze tylko zakończę na speedrun. No i koniec. Podam cik. Nic się nie zmieniło, tu jest Rift, chociaż nie mogę do niego wsadzić, bo mam admin panel. No nie. To dalej to mięso jest, to są te drzwi, to są... O, tam się kręci coś, to ten. No i tu jest Grumble i Seek. I drzwi dwusetne. Pierwsze. No i dobra. To tyle. Zrobię drugą część, bo to już długo trwa ten odcinek pewnie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.